Oferta firm, jeżeli chodzi o produkty, urządzenia energooszczędne, jest bardzo szeroka. Natomiast chciałam zapytać moich rozmówców, czy są takie urządzenia, modele produktów, które są przeznaczone specjalnie do domów termomodernizowanych. I proszę o odpowiedź na to pytanie pana Kamila, reprezentującego firmę Immergas.
Urządzenie grzewcze dzisiaj jest dostosowane zarówno do budynków termomodernizowanych, jak i nowych. Są to te same urządzenia, którego możliwości są tak dopasowane, aby mógł spełniać zapotrzebowanie budynku termomodernizowanego czy nowego budynku o mniejszym zużyciu energii. Dlatego urządzenie grzewcze, czy to będzie kocioł gazowy, pompa ciepła czy hybrydowa pompa ciepła, dzisiaj dopasowana jest do każdego rodzaju budynku. Ważne jest, aby dobrać urządzenie grzewcze w ten sposób, aby jego moc grzewcza była właśnie dopasowana idealnie do danego budynku. I zarówno pompy ciepła, kotły gazowe czy hybrydowe pompy ciepła mają takie funkcje i są w stanie pracować z każdym rodzajem budynku.
Panie Pawle, a jak to wygląda, jeżeli chodzi o okna i profile okienne? Czy istnieją takie, które są dedykowane przede wszystkim albo wyłącznie budynkom poddawanym termomodernizacji?
Z naszych doświadczeń i w zasadzie praktyka też pokazuje, że najczęściej wymienianą stolarką są okna PVC i to jest bardzo dobry wybór, gdyż okna te spełniają wszystkie warunki dotyczące przepisów. Natomiast przy wyborze stolarki trzeba mieć na uwadze również wybór jakości tych okien oraz potwierdzenie badaniami właściwości i parametrów. U nas w Schüco badamy okna na przenikalność cieplną, na parcie wiatrem, badamy statykę, ale również używamy odpowiednich wzmocnień oraz stosujemy uszczelki jako jedyni w Polsce do naszych okien wykonane z EPDM. Najlepszym przykładem jest nasz nowy system Schüco Focusing, który przy smukłej budowie, bo około 70 mm głębokości, spełnia wszystkie te parametry i możemy uzyskać nawet na nim parametr UW na poziomie 0,8 W na metr kwadrat razy Kelvin.
Dziękuję bardzo. Panie Mikołaju, jak to wygląda w przypadku Vents Group? Czy Państwa firma oferuje rozwiązanie do domów termomodernizowanych?
Faktycznie są systemy wentylacji z odzyskiem ciepła, czyli tak zwane rekuperatory przeznaczone do pojedynczych pomieszczeń. One są pomyślane tak, że można je zamontować przede wszystkim w budynkach już istniejących, czyli przede wszystkim tam, gdzie mamy do czynienia z termomodernizacją. To są jednostki tak zwanej rekuperacji decentralnej, czyli pojedyncze pomieszczenie jest wyposażone w urządzenie, które zapewnia stały przepływ odpowiedni powietrza, zapewnia wymianę powietrza i wymianę ciepła i odzysk ciepła w takiej jednostce może dochodzić nawet do 90%.
Przykładem takich urządzeń są urządzenia Blauberg typu Vento albo Freshbox. One są wykonane w taki sposób, że estetycznie łatwo możemy zainstalować to w każdym pomieszczeniu, na przykład w sypialni czy w innym pomieszczeniu, gdzie chcemy zapewnić stały dostęp do świeżego powietrza i nie tracić energii wraz z wywiewanym powietrzem.
Dziękuję bardzo. Widać, termomodernizacja jest trendem, skoro tutaj moi rozmówcy, w zasadzie ich firmy, dysponują rozwiązaniami jakby dedykowanymi, przeznaczonymi pod projekty termomodernizacyjne.